Lepiej stanąć tym profilem, czy tym profilem? Tym? Czy tym? Tym? Dobra, nieważne. Zaczynamy. Siemano ziomeczki, z tej strony Macca Bra i witam was w kolejnym odcinku, jak widzicie, z mapki przygotowanej przez jednego z moich widzów, PD Simona. Tak, pod ostatnim odcineczkiem zostawiliście tyle łapek w górę, że po prostu jestem w szoku. Mówiłem, abyście dobili 60 łapek i będzie kolejny odcineczek, a wy po prostu rozwaliliście system i to 60 łapek nabiliście w niecałe 2 godziny. Dlatego bardzo wam za to dziękuję i naprawdę jestem w szoku, muszę wam powiedzieć. Gdyż po prostu myślałem, że wbijecie te łapeczki w dzień lub dwa i będę miał czas po prostu, żeby to nagrać i wrzucić, a tu od razu praktycznie wbite te łapeczki i od razu musiałem zacząć nagrywać. Filmik dopiero pojawi się, myślę, w sobotę, tak, w sobotę się pojawi. Mam nadzieję, że będziecie oglądać i że będzie się wam podobał i że zostawicie minimum tyle łapek, ile zostawiliście tutaj. Ale w sumie czekajcie, nie, bo skoro wy nabiliście 60 łapek tak szybko, to teraz trzeba podnieść ten próg łapkowy i myślę, że tym razem dobijcie, powiedzmy 80 łapeczek, tak. Jeżeli będzie 80 łapeczek, to od razu się biorę za nagrywanie i pojawi się kolejny odcineczek z tego wspaniałego parkura. Jak widzicie, pierwszy etap mamy za sobą, już tam jest. Trofeum też zostało zdobyte, trofeum zostało zdobyte nawet przed przejściem tego parkura. I no, nie był on taki łatwy, znaczy niektóre elementy w nim były łatwe, a niektóre niestety nie były. I znowu są te strzałki, którymi się tutaj można bawić, czekajcie. O, strasznie mnie to wciąga, ta zabawa tymi strzałkami. No ale dobra, przejdźmy do przechodzenia parkura. Jak wygląda w ogóle ten parkour? Najpierw zerknijmy, Boże, te głowy, ja się już boję tych głów. No i tych tutaj płotek. To będzie naprawdę mega trudne, ale dobra. O nie, no i jeszcze deszcz zaczął padać. Pięknie, dobra. Czyli przechodzenie parkura w deszczu. Słońce zaszło za chmurami, a my przechodzimy parkura w deszczu. Dobra, tutaj też doskoczę, myślę. Tak, doskoczyłem. A teraz co my mamy zrobić? Chyba tutaj wejść na tą drabinkę. Tak czy nie? Co? Nie gadaj. A, dobra. Zapomniałem, że mam włączony tryb kreatywny. Okej, ziomeczki, żeby nie było, że znowu, żebyście nie pisali, że jestem cheater i w ogóle, to wyłączyłem ten tryb kreatywny. Kreatywny poszedł precz i gramy teraz na zwykłym survivalu. I uwaga, uwaga, kolejna próba wejścia na te drabinki. Ech. Dobra, nie poddam się tak łatwo. Mam nadzieję, że tym razem nie będę musiał używać tego trybu kreatywnego tak często jak ostatnio. Ale jeżeli po prostu się wkurzę, to znowu go odpalę, bo nie będę tyle razy przechodził to samo, żeby dochodzić do miejsca, w którym i tak spadnę. Także... Pierwszy klocek. Nie!
Skin Batmana w ogóle nie pomaga nam w skakaniu tutaj. Ja myślałem, że coś pomoże, ale no nie, naprawdę.
A few moments later.
Nie no, ale naprawdę, moi drodzy, jeżeli chcecie zrobić dla mnie mapkę, to proszę nie róbcie tylko parkura, gdyż widzicie, jak mi idzie przechodzenie tych parkurów. Jeżeli chcecie, to możecie mi zrobić, wiecie, jakąś fajną mapkę, jakąś, nie wiem, przygodową, jakiś survival, jakiś, nie wiem, escape na przykład, nie wiem, cokolwiek, byle nie parkour. Oczywiście może by mieć jakiś motyw parkura ta mapka, w sensie jakiś tam motyw nieduży, że muszę coś przeskoczyć, ale żeby to było jakieś takie w miarę łatwe, a nie, wiecie, parkour jak parkour, taki jakiś... <sighs> Jakiś taki, wiecie, jakiś taki... Taki jak ten na przykład, który nie jest dla mnie, znaczy, ktoś powie, że on jest łatwy, dla kogoś może być łatwy, ale dla mnie nie jest łatwy. No. No! Także kolejna próba, przysięgam, że jak teraz spadnę, to odpalam game moda i po prostu dolecę tam, gdzie byłem. Na tą, o, na tą wełnę. O, dobra. I tutaj byłem. Tutaj nie mogłem wskoczyć. Teraz...
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
A few moments later.
Dobra, jestem tutaj znowu, wskoczyłem na tego kloca tutaj i przeskoczyłem znowu. Kolejna trzecia próba wskoczenia na to gówno. Uuu, teraz mi się uda, mam nadzieję. Tak, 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 tak. Jest, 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 jest. Udało się w końcu. Teraz mamy wskoczyć pewnie na tego Jelly Jumpa tutaj. A z Jelly Jumpa wskoczyć pewnie tam. Dlatego spróbujmy to wykonać. Wow, tak, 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 tak. Ło, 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 udało mi się. Niesamowite. Omygy, omygy, ale jak tutaj spadnę już, to ja nie wiem, załamię się chyba. Tutaj to już na pewno odpalę tego game moda, żeby sobie dolecieć. I no nie, no widzieliście to? Byłem i sam spadłem.
No po prostu kurwa, no nie!
Hej ziomeczki, nie wiem co za czary, ale otworzył nam się tutaj trzeci etap, jak się zalogowałem. Bardzo dziwne, tak się loguje, słyszę dźwięk otwieranych drzwi. Otworzyły się te drzwi. Nie mam pojęcia, o co chodzi, ale... Nie wiem. Duchy po prostu chyba. Okej, ziomeczki, doskoczyłem tutaj, gdzie teraz jestem. Znaczy nie doskoczyłem, tylko sobie włączyłem game moda i po prostu się tutaj ustawiłem. Gdyż nie będę przechodził tego setki razy, tysiące razy, gdyż nigdy bym tego parkura nie ukończył w taki sposób. No i teraz sobie to... No i teraz będę do skutku tutaj skakał, żeby tego kloca przejść. Tak więc próbujemy jeszcze raz. No nie... O, udało mi się wskoczyć w końcu na ten klocek, Boże święty. Zapewniam was, że to będzie, kurde, ostatni parkour, jaki ja w ogóle ujrzycie na tym kanale. Znaczy, nie wiem, nie, w sumie nie obiecuję. Jak będzie dużo łapeczek, to oczywiście się będę męczył z tym parkurem, ale no ale tak, tak, tak. Dobra, teraz tutaj. Tak, oczywiście musiałem spaść. Spokojnie, mam game moda, nic się nie stało.
They see me trolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty.
Okej, w końcu, kurde, za, nie wiem, za 50. razem dało mi się tutaj doskoczyć i tutaj trzeba być ostrożnym. Zejść na te płotki. I to właściwie mi się chyba uda przelecieć. Co o tym sądzicie? Na sprincie, na sprincie, tak. Nie! Okej, okej, okej. Tamtego klocka nie ma, czekajcie, ja go usunę, prawda? Tak, tutaj było zakończenie parkura. Dobrze, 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 dobrze. I moi drodzy, przeszliśmy parkura, prawda? To nic, że trochę go zcheatowaliśmy, to nic, że mam odpalonego game moda. Oczywiście zaraz go wyłączę, żeby nie było. Moi drodzy, tak się oto przechodzi parkury, prawda? No po prostu ja już w pewnym momencie tam nawet nie gadałem, bo już byłem taki wkurzony, że po prostu chciałem to tylko przeskoczyć i iść dalej i to w końcu przejść i naszego trofeum oczywiście nie ma, bo gdzieś musiało spaść i oczywiście go nie umieściłem, gdyż po prostu znikło już z tego, co widzę. Także niestety jednego <laughs> trofeum nie będziemy mieli, ale myślę, że to nie jest przeszkoda. Oczywiście mamy przełączone w dół do tamtych drzwi, no i gdzie się stąd wychodzi w ogóle? I w ogóle ta mapka jest naprawdę tak mnie wkurza, że po prostu jak ją przejdę sam, to wszystko tutaj w TNT wezmę. Ustawię wszędzie TNT i ją po prostu rozwalę i będę wtedy najszczęśliwszy na świecie. Okej, ziomeczki, jak widzicie, mamy już otwarty poziom trzeci, on był nawet otwarty przed tym, zanim przeszliśmy to w ogóle. Da się to zamknąć? Patrzcie, one w ogóle nie są zamykające się te drzwi. No i jak widzicie, mamy tutaj Nether. Nether przejdziemy już w kolejnym odcineczku. Jeżeli tutaj zostawicie 70 łapek w górę, to ja od razu przechodzę do nagrywania kolejnego odcinka właśnie z tego Netheru. I myślę, że tam będzie jeszcze gorzej, gdyż... Ale właściwie czekajcie, wejdziemy sobie i zobaczymy, jak to wygląda, żebyście mieli taki spoilerek do następnego odcinka. O, jesteśmy. Oh my god. Oh my god. Patrzcie, jak to wygląda w ogóle. Znowu te głowy, znowu płotki, jakieś tam te jelly jumpy, te bloczki takie, od których się odbija. O my god, no i on jest zdecydowanie dłuższy. Dobrze, także kończmy ten odcinek i pamiętajcie, 70 łapek, kolejny odcineczek z tego to parkura, to już będzie ostatni odcineczek, trzeci i wreszcie uda mi się go skończyć. Pamiętajcie, że jeżeli macie dla mnie jakąś mapkę lub macie dla mnie jakiegoś fanarta, to możecie mi podsyłać go na maila. Maila oczywiście macie w opisie, zapraszam też do zaglądania na tego opisu. Zapraszam na mojego face'a, snapa i inne media społecznościowe jak najbardziej. No i ziomeczki, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym materiale. Siemanko!